Tomek? Dobra, teraz albo nigdy, bo nie baniszują zaraz. Oberwał, nie padł. Jest nisko, bo dostał ze spektra. On jest nisko.
Franek, ja też jestem nisko. Ja dostałem z lagiem od bossa, wiesz? Jest chujowo strasznie. Mi się fatalnie gra. Kojarzę tego Reddita. Explain like I caveman.
Tak.
Why sometimes day and sometimes night? Put food over fire. If hold it there, one side burn, other side cold. No good. Must rotate food so every side gets warm. Lan does the same.
Tak jakiś zmęczony jesteś, co?
Tak. Ale nie wiem, czy bardziej mnie to zmęczenie, czy ta cały czas ikonka tego laga w kurwie. Jeszcze co, w Apexa przestaliśmy grać, bo był zjebany technicznie i matchmakingowo i w to przegramy, przestaniemy grać z tych samych powodów, tak?
Jest. Jaką, jakie masz bronię?
Romeras.
Tomaszu, nie denerwuj się. Nie martw się.
Ja się nie denerwuję. Mam trochę wkurwiony.
Ja rozumiem.
Słyszę kogoś. I nawet widzę. Tam.
A, to strzelamy do nich.
Dostała. Padła.
Padła. Ale lecisz, stary.
Tam leżą obie, nie?
No dobra, to podnoś.
Ty podnoś, ja idę do nich.
Stary, ja właśnie wchodzę na dach, żeby ich obserwować. Żeśmy się dogadali. Zombiaka masz.
Tak, proszę.
Czysto. Poleciałeś ładnie, co?
No, całkiem, całkiem. Ustawiły się.
Dobra, chodź zlutuję i podpalimy. Czy ty już je zlutowałeś?
Nie, jeszcze nie lutowałem.
No to zapraszam.
Czy ja chcę którąś z tych broni? A, co mi szkodzi? Jest droższa od tego, co mam, więc wezmę. Ała!
Shit, I'm sorry. Z czego ty tam tak walisz?
Słucham?
Czego ty tak strzelasz?
To nie ja.
To nie ty?
No.
Dobra, chodź, spadamy.
Nie musimy, to moja house bomba.
Jesus.
Protip, jeśli masz takiego spektra, który traci kulę po przeładowaniu, strzelisz raz i przytrzymasz R,
No.
to przeładujesz, wyrzucając tą zbędną kulę.
Okej.
Chyba tak samo jest z Mosinem, że jak strzelisz raz i wiesz, będziesz chciał przeładować, to możesz przytrzymać i tylko wyrzucisz nabój i przeładujesz normalnie.
That's good to know. Muszę spakować na jutro do pracy.
A co musisz spakować do jutra do pracy?
Nie wiem, gdzie mam laptopa.
A.
Nie wiem, gdzie mam słuchawki.
A.
Nie wiem, gdzie mam myszkę.
A.
O.
Hmm.
No i nie mam Quartermastera, ale, ale nie wiem, co wziąć.
Mosin.
Wiem, co wezmę.
Krótki.
Nie, mam też Fanning. Mm. Sprzedam Fanning. To jest herezją, ale dobra.
Mm.
I teraz tak. Bolt Thrower. I co bym chciał do tego? Conduit. A czemu nie? I teraz będzie kusza. Plus jeszcze jeden conversion pistol. Plus bleeding. Why some hair grow, other hair not grow?
No.
Hair not stop grow. Hair fall out. Plant grow like hair. Hold plant in hand, hold hand out, plant grow, but arm get tired. You drop plant. Have to rest before pick up new plant. Some cavemen can hold plant long time. Some cavemen can only hold plant short time. It's stamina. Hair hold like caveman. Hold hair, but get tired. Myślisz, że trafię w konia z takiej odległości?
Poczekaj. Ja pierwszy.
Dobra. Myślisz, że czołg bomba zabija konia?
A możesz spróbować. Czekaj.
Jeszcze raz, Franek, dawaj.
<laughs> Ale zobacz, jak blisko byłem. Pierwszy to w ogóle poleciał tutaj.
Nie wiem.
<laughs>
Jest. Gdzie?
Dlaczego tak dziwnie o niej mówisz jako krokodyl? Jakby powiedziałem to na głos i coś mi nie pasowało.
Co, idziemy, próbujemy, nie? Bo to jest tak, jakby mogło być koło Moses. Tam, gdzie
Moja myszka sama idzie do góry. W sensie moja postać. Sama. Dlaczego?
coś się zjebało. Tu jest wskazówka.
I pokazuje gdzie?
Nie wiem, bo jest po twojej stronie.
To nie możesz przejść?
Boję się, że wejdę do wody i obudzę Roger.
Podniosłeś tą wskazówkę?
Tak.
I gdzie pokazuję? Jest w wodzie.
Jest w wodzie. Masz mele?
Co mam?
Mele?
No mam.
No, chodzi mi o to, czy jakąś...
A, to nie.
Dobrze, ja mam.
No to co, dawaj na nią.
Mam jeszcze dwie minuty staminy, więc nakurwiamy.
Ona nie ma oczu w ogóle?
No jak? Czy to jest żart?
Is this a joke?
Na czerwono. Widzę ludzi.
Dostał? Dobra, ja bym powiedział, żebyśmy raszowali.
Wiemy ich.
Mamy taki setup. Ja mam flashbombę.
Ja też. Rzucam. Dostali. Kurwa.
Cholera. Muszę się podleczyć.
Opadło.
Zajebiście. Świetnie. Bardzo dobrze, stary.
Jest na biało.
Tomek krokodyl nam nie musiał.
No jesteś tam sam.
O nie, o nie.
<laughs> Ale dzisiaj nam chujowo wyjdzie ta rada.
Dobra. Czemu do nich idziesz?
No tak se.
Ja ich już lutuję, co ty podniesiesz Rogera?
Dobra. Uważaj, pułapki są na obu, nie?
No, prawie wlazłem w jedną.
Zajebisty dźwięk wydają. Bu, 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 bu.
One lecą znacznie dalej, niż mi się wydaje. To jest mój największy problem, że próbuję za wysoko mierzyć.
Mhm. Kumam.
Nie, za daleko. Hm.
Do trzech razy sztukę.
No tak, ale...
Tylko z ludźmi się zwykle nie ma tylu szans.
Słucham?
Tylko że z ludźmi zwykle się nie ma tylu szans. O, uwaga, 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 uwaga. Jesus, kurwa.
Dobra, nie?
Ale aż moje serce przeskoczyło jedno uderzenie.
<laughs>
Ty, powiem ci, że drugi typ idzie do tego samego wyjścia co my. Widzę całą trójkę.
Trójkę.
Tak, są tutaj tak jakby za tym...
Jeden jest tutaj, drugi gdzieś tam i trzeci tak jakby...
Strzelamy od razu, co? Put on site.
Dobra, mam trzy sekundy, sprawdzę jeszcze raz. Jeden jest dość blisko wyjścia.
Tam.
Dobra, tam. Sprawdzam raz jeszcze. No kurwa, jeden jest tam cały czas na tej kale, a dwóch się kręci tak jakby gdzieś tutaj.
On chyba będzie chciał wychodzić. Jop. Wracaj do mnie. No, dawaj. Dawaj, dawaj, stary.
Masz flesza?
Tak. Nie dostali. Tam.
Dostał. Kurwa.
Kurwa, auto. Jeszcze taki chujowy był, bo praktycznie nie zobaczył mnie i jeszcze praktycznie w ogóle nie trafił.
Mhm, widziałem.
Znaczy zabił mnie w końcu, nie? Ale...
Kurwa, a tak myślałem, żeby iść do wozu.
Ale co by ci to dało?
No, miałbym Huntera.
<laughs> Patrz, co mam w ogóle, bo ci nie pokazałem to.
No.
I patrz. I to.
O proszę.
Więc mamy entry denial całkowity.
Tak, kochanie?
Ale nic nie mówiłem jeszcze.
To dawaj, Franek. Szybka akcja. In and out.
twenty minute adventure. Co? Na co ty czekałeś?
Jestem prawie pewien, że kogoś słyszałem. Cholera wie. Widzę ich tam. I biegli dosłownie w tamtą stronę, na Northwest. Interesujące. Jakie masz bronie?
Takie, że muszę być blisko nich. Mam Spektra i tą kuszę.
Jeśli tylko jest bomba, to pójdziemy do wyjścia od razu. Nie, ktoś tam jest. Przynajmniej tak mi się wydaje. Chyba że właśnie się ewakuowali. To, Bamboozled. Friendly Fire z tego boli tak samo. Never gonna give you up. Never gonna let you down. Hurt you.
Uważaj, bo dostanę jeszcze copyright claim za to, co ty śpiewasz. Przepraszam. Ale skoczył chłopak.
Paweł Jumper.
Czy ja nie byłem ready przypadkiem?
Nie?
Na pewno?
No dobra, uwierzę ci.
Dobrze.
Słucham? Ten pójdzie lepiej.
No, fajnie.
Słucham?
Fajnie, fajnie. Okej.
Mhm. Tomek, boję się.
No, dużo się dzieje, nie? Ale jest na biało. Dobra, teraz tak. Słyszeliśmy, że strzelają, nie? Na North były strzały. Tak jakby na Pelican Island.
Tak, no tak bardziej north-east. Myślę. Chociaż może być ten pelikan. Ja postawiłem dwie pułapki. Jedna jest tam przy bramie i druga jest tam.
Mhm. Mnie trochę korci, żeby stąd wyjść, ale nie mam broni na bliski dystans.
Ja mam na bliski.
Znaczy, mam, właśnie mam na bliski, nie mam na daleki, sorry.
No to zdecyduj się, na co masz.
Nie. Nie, nie będę się decydował na nic.
Na sześćdziesięciu stopniach.
Mhm.
Otwierają bramę. Frajersko. <laughs> Nie spodziewał się tego.
Drugi jest tam na dachu. Tam.
Czy to była próba strzału we mnie? Czy on mnie chciał zabić?
Sprawdzam.
Kurwa, rzucił mi dynamit na mordę.
To za kutas. Kurwa!
Kurwa. Patrz, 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 patrz. Mam to.
Powiedziałem.
To, ze slakiem. No nie ze ślimakiem.
No.
I potem tak, mam to. Ale z tym, z czerwonym.
Mhm.
No nie? Akurat na bossa się przyda.
Mhm.
Potem mam to.
Mhm.
I patrz, mam takiego uderzacza. No nie?
Mhm.
Że mogę uderzać. Co, co myślisz?
Wspaniałe.
Tak? Podoba ci się?
Bardzo.
Patrz, i mogę teraz tak podejść i tak chybić kilka razy. Czad, nie?
Tak. Co robisz, Franek?
Chcę się zakraść dookoła grubasa.
Czemu?
A nie wchodzimy przez wieżę? Czy co?
No ale...
Ja jestem pojebany, poczekaj.
Wiesz, na którym compoundzie jest boss?
Tak.
Czy ty się skradałeś, czy co to było?
Znaczy, szedłem. sto piętnaście metrów.
No ja wiem, widziałem, skąd cię trafił.
Z wieży? Chyba?
Tak. W sensie nie, nie zwierzę.
Znaczy... No gdzieś tam, z compoundu.
Tamtego okna.
No.
Pierdalaj. Romeras?
Mhm. Ale jestem o krok od wzięcia auto. Ja się, ja się pocę. A nawet, nawet tam nie idzie dobrze.
Kurwia mnie strasznie, że jak jakiś youtuber wstawia nowy filmik z jakimś nowym loadoutem, to potem ludzie z tym latają cały czas, nie? Teraz na przykład The Annoyed One wrzucił filmik, że yy, Fanning potrafi dobrze zadziałać, jak się ma Caldwella. I ludzie teraz autentycznie latają z tym, wiesz, ten miał chain pistola z F M J-em i z Fanningiem.
Mm.
Wcześniej takich loadoutów się po prostu nie spotykało.
Dlatego u mnie na kanale zobaczycie, jakich loadoutów nie używać, <laughs> jeśli chcecie wygrać tą grę. Prawda, Tomek?
Nie chcę o tym rozmawiać.
Padł.
Dostał?
Zajebiście.
Ktoś nam robi plecy.
Mhm.
Te drzwi zatrapowane. Sprawdzam. Dwóch na south west west.
Oberwał jeden.
No.
Jest tylko jeden.
Mhm.
Za murkiem.
Ja bym go spuszował, bo to jest bez sensu.
No dawaj, on jest tam za murkiem. Widziałem jego kapelusz. Tam. Tu, przy drzewie. Dostał. Dobra, wiesz co? On się tak będzie z nami bawił. Chodź do wyjścia.
Co za kutas. Czy to jest kurwa żart? Jakie ja mam dzisiaj po prostu zajebiste przygody.
Zostajemy tutaj? I czekamy na niego?
Mhm.
To ty?
Tomek, halo? Tomek?
Halo.
Halo?
Co tam się wydarzyło?
Właśnie jest standoff.
A ja żyję czy nie?
Żyjesz.
Jakim cudem? W jakim sensie jest standoff? Jest daleko?
Jest w kom- z nami na compoundzie. Ale nic się nie dzieje z żadnej ze stron.
Ja mam jeden pasek, więc...
Dobra, wiesz co? Ja bym to. Już mi się nie chce.
Jest po lewej, po lewej pod wodą. Najpierw weźmy niecka się, dobra? Zajebiście.
Uff. Kurwa, ono żyje!
Jebani solo.
On się wyniósł.
No, zrobił ekstrakcję. Ale jak szybko w ogóle.
No. Tomaszu, wygraliśmy ten mecz. Nie denerwuj się.
No, powiedzmy.